Dzień dobry, Magda Marszałek, zapraszam na piątkowe wydanie informacji Telewizji Gorzów. W dzisiejszym serwisie opowiemy o nagrodach dla najlepszych gorzowskich sportowców.
Przez takie wyróżnienia jak dzisiaj mamy kolejną motywację do dalszego działania.
O otwarciu nowego Gminnego Centrum Kultury w Kłodawie.
Gmach jest naprawdę potężny, nowoczesny, robi dzisiaj wrażenie.
A także o dniu otwartym na lodowisku Słowianki.
Jest to fajna zabawa i chcieliśmy się wyszaleć.
Najlepsi gorzowscy sportowcy i trenerzy wyróżnieni. Dziś podczas specjalnej uroczystości otrzymali stypendia oraz nagrody od prezydenta miasta. Podziękowania za wybitne osiągnięcia i ciężką pracę, która przyniosła owoce, trafiły do 261 osób reprezentujących różne kluby i dyscypliny. W tym roku na finansowe wsparcie sportowców i nagrody dla szkoleniowców miasto przeznaczyło ponad 780 tysięcy złotych.
Tych sukcesów w Gorzowie nie ma aż tak dużo, a szczególnie w grach zespołowych, dlatego cieszy nas to wyróżnienie i motywacja do dalszej pracy. Jesteśmy w trakcie sezonu następnego już, dlatego to już właściwie tak naprawdę człowiek zapomniał o tym, a ten moment jest właśnie przypomnieniem sukcesu zeszłego sezonu i myślimy już po tym, co chcemy zrobić w tym roku.
Zeszłoroczne Mistrzostwa Świata zdobyłem czwarte miejsce, dzięki czemu uzyskałem kwalifikację olimpijską. Pana prezydenta inicjatywa jest jak najbardziej doceniona przez zawodników, jak i trenerów. Bardzo mu dziękujemy, że wspiera zawodników, pomaga w tym całym szkoleniu. No bardzo brawa dla pana prezydenta. Sport to jest naszą pracą. Przez takie wyróżnienia jak dzisiaj mamy kolejną motywację do dalszego działania.
Bardzo głęboko wierzę, że ta grupa sportowców będzie się poszerzać. Sport jest bardzo ważną częścią życia. Oczywiście każdy ma różne uwarunkowania, jedni się rozwijają artystycznie, muzycznie, natomiast jest bardzo duża grupa ludzi, którzy właśnie i młodzieży, dzieci, którzy idą w kierunku sportu, bo mają takie predyspozycje. Sport jest bardzo ważny w życiu, ponieważ rozwija charakter, osobowość, dążenie do celu, wiele cudownych charakteru, znaczy cech charakteru możemy rozwinąć właśnie poprzez sport i cieszę się bardzo, w szczególności jeśli chodzi o klub Spa Start, który daje możliwość ludziom niepełnosprawnym, ludziom, którzy mają problem już ze sprawnością, ale pozwala im właśnie ten klub rozwijać się w różnych dyscyplinach sportu i oni mają sens życia. I cieszę się bardzo, że ten sens życia to jest właśnie sport, nie tylko w tym klubie, ale również w pozostałych innych klubach.
W czwartkowe popołudnie uroczyście otwarto Gminne Centrum Kultury, które powstało w Kłodawie. W nowoczesnym budynku znalazła się sala koncertowa, biblioteka, sala konferencyjna oraz świetlica. W ośrodku każdy powinien znaleźć coś dla siebie, bo będą odbywały się tam wszelkiego rodzaju imprezy, koncerty, spotkania i zajęcia.
Świetlica wiejska, jaką sołectwo posiadało, to był budynek po starym obiekcie z nawozami. W związku z tym Kłodawa wiele lat czekała, żeby nie budować, nie modernizować tamtego obiektu, tylko na bazie niego rozbudowę zrobić wielkiego, pięknego centrum i takie dzisiaj oddajemy w ręce mieszkańców. Centrum, które będzie skupiało całe życie kulturalno-edukacyjne, nie tylko gminy, ale też naszych sympatyków i tych, którzy będą chcieli z naszej oferty skorzystać. A budynek skupia w sobie i Gminny Ośrodek Kultury, i bibliotekę gminną, i pomieszczenia, i salę widowiskową, która jest w posiadaniu sołectwa Kłodawa. Sala multimedialna, sala rehabilitacyjna, tudzież sala konferencyjna, pięknie wyposażone wnętrza i kuchnia, i zaplecza biurowe. W związku z tym myślę, że każde z tych pomieszczeń będzie tętniło życiem i będzie się tutaj dużo działo.
Wiadomo, obiekt budował się przez kilka lat, bo no, gmach jest naprawdę potężny, nowoczesny, robi dzisiaj wrażenie. Mamy nadzieję, nawet nie tylko nadzieję, jesteśmy tego przekonani, że to oczywiście też będą dla nas nowe możliwości. Na razie się jeszcze tutaj urządzamy, to też pewnie nie jest żadna tajemnica. Przenosimy i bibliotekę, i siedzibę GOK-u z Wojcieszyc do Kłodawy. Będzie to siedziba zespołu Kłodawianki, sołectwa. No, naprawdę wielu, wielu pewnie stowarzyszeń, organizacji, które będą chciały się włączyć w życie zarówno społeczne, jak i kulturalne gminy Kłodawa, więc wiążemy szerokie plany i duże nadzieje z tym miejscem.
Każda grupa wiekowa, jaka tutaj przyjdzie, znajdzie coś dla siebie. Jest to też świetlica dla naszych milusińskich, najmłodszych. W związku z tym babcia, mama, tata mogą przyjść z dzieckiem, oddać je pod opiekę pani instruktorki świetlicy w bibliotece do czytelni, a sama na przykład oddać się ćwiczeniom, bo mamy tutaj fitness, ćwiczenia rehabilitacyjne, warsztaty różnego rodzaju i plastyczne, i te, które Gminny Ośrodek Kultury oferuje, i Gminny Ośrodek, i biblioteka.
Gorzowscy radni podjęli decyzję. Każde zaszczepione dziecko dostanie więcej punktów podczas rekrutacji do żłobka. To efekt ankiety, która została przeprowadzona w miejskich żłobkach. Aż 96% rodziców wyraziło pozytywną opinię na temat szczepień i tego, aby zaszczepione dziecko otrzymało dodatkowe punkty podczas naboru. Podczas środowej sesji Rady Miasta gorzowscy radni podjęli uchwałę jednogłośnie. To oznacza, że od kwietniowego naboru każde zaszczepione dziecko podczas rekrutacji do żłobka będzie otrzymywało aż 40 dodatkowych punktów.
Doprowadził do wypadku i uciekł z miejsca zdarzenia. Wczoraj przy ulicy Olimpijskiej kierujący BMW uderzył w tył Citroena. Siła uderzenia była na tyle duża, że Citroena obróciło i pojazd uderzył w murek znajdujący się przy drodze. Natomiast kierujący BMW porzucił samochód i uciekł pieszo z miejsca zdarzenia w kierunku garaży za stadionem piłkarskim. Policjanci prowadzą postępowanie i ustalają, kto mógł kierować BMW. Niewykluczone, że mężczyzna mógł być pod wpływem alkoholu lub nie posiadał uprawnień do kierowania. Kilkaset osób mogło dziś za darmo skorzystać z lodowiska gorzowskiej Słowianki. To w ramach Dnia Otwartego organizowanego we współpracy z PGE Energia Ciepła, które realizuje program Chodź na łyżwy. Akcja przyciągnęła prawdziwe tłumy mieszkańców lubiących aktywnie spędzać czas. Na lodowisku pojawili się zarówno doświadczeni łyżwiarze, jak i osoby dopiero próbujące swoich sił na lodowej tafli. Dla tych pierwszych zorganizowano zawody w kilku kategoriach, a dla drugich zajęcia nauki jazdy pod okiem doświadczonych instruktorów.
Ta akcja ma służyć promowaniu kultury fizycznej wśród rodzin, młodzieży i dzieci. I po raz pierwszy w tym roku jest zorganizowana na Słowiance w Gorzowie. PGE jest firmą, która promuje ten styl życia, promuje zarówno zdrowe życie, jak i sprawy związane z ochroną środowiska. Także to są sprawy dla nas ważne.
Stwierdziłyśmy, że się kończy już okres na lodowisko, a więc jest ostatnia szansa, żeby przyjść i z dziećmi pojeździć, potrenować.
Jak się bawicie?
Świetnie. Aga świetnie jest?
Wow, jak widać, to się dzieje się od samego rana. Od samego rana mamy bardzo dużą frekwencję grupy, po południu na pewno będą osoby indywidualne. Prowadzimy naukę jazdy dla tych, którzy nie jeżdżą. Mamy gry i zabawy, tak jak widać, no mamy uczestników full.
Jest to fajna zabawa i chcieliśmy się wyszaleć. Tym bardziej, że można tu korzystać z dodatkowych rzeczy, także za darmo jeszcze, jak najbardziej.
Byłyśmy zaskoczone, jak przyszłyśmy, że pani powiedziała, że jest dzisiaj darmo, a więc PGE dziękujemy ślicznie za super zabawę.
Dziękuję za uwagę. To już wszystko, co dla Państwa dzisiaj przygotowaliśmy. Na kolejny serwis i najnowszą porcję informacji zapraszam już w poniedziałek o godzinie 17:30. Do zobaczenia.